Hejka, witam was w drugim odcinku z moim kuzynem. To będzie też test znajomości. Gdzie są te karteczki? Aha, dobra to. Ogólnie to mamy takie dwie karteczki. Tego nie widać? Serio? Nie no, widać. To jest różowa, a to jest niebieska. <laughs> Nie wiem, czemu to wygląda jak zielona, ale dobra. To jest, to jest oznaka mojego kuzyna, a to jest oznaka moja. Różowa to jest moja, a ta zielona, niebiesko jest od mojego kuzyna. Dobra. I będziemy tak. Na przemianę pytamy pytania i liczymy trzy, cztery i odpowiedź dajemy. I podnosimy do góry tą karteczkę.
Tak.
To ty może <laughs> pierwszy znowu, bo ja mam wyłączony tablet, a już sobie włączam, dobra.
Tak, bo wtedy... Dobra. To ty czy ja?
No ty.
Kto jest bardziej leniwy? Trzy, dwa, jeden.
Trzy, cztery. Co ty masz? Aha.
<laughs>
Obydwójka, zgadzamy się. Jeden punkt.
Tak, że ja. Ja jestem leniwy.
Jeden punkt mamy.
Tak.
To teraz, kto się według nas lepiej ubiera? Trzy, cztery. No każdy dał na siebie, bo każdemu się podoba, każdemu swój styl. Jakby moim zdaniem ja się lepiej ubieram, ale jakby to jest jakby oczywiste, to moim zdaniem trochę.
Dobra.
Dobra, no.
Kto jest Sigmą? Trzy, dwa, jeden.
Aha. Bo są dwie kartki.
Ja.
Spoko. Jakby okej, dobra, to teraz ja. Kto z nas najbardziej nienawidzi techniki? Trzy, cztery. Obydwójka nienawidzimy techniki. Ja dostałam uwagę przez to, że zostawiłam materiał na stole. Bez sensu, moim zdaniem, bez sensu. Ja się uwagami nie chwalę, ale ja dlatego nienawidzę techniki. To jest, to jest chyba jedyny powód, dlaczego ja nienawidzę, a ty?
Ja, bo...
Dobra. Yy, to tak, no. To teraz mój kuzyn.
Kto lubi więcej spać? Trzy, cztery.
Aha, we dwójkę. No ja mam siebie, ja ogólnie, ty o której chodzisz spać?
Dwudziesta?
Co? Ja tak około dwunastej
Co?
w nocy i ja sobie teraz nie żartuję, serio, o takich godzinach idę spać, możesz się nawet zapytać moich rodziców. Serio chodzę o takich godzinach spać, ja jeszcze mam przed sobą godzinę i pół funkcjonowania. No więc to... A ty, a ty o której wstajesz?
No i teraz ty. No, prawie cały czas o siódmej.
Ja ogólnie, jak jest wolne, to wstaję o...
Wolno ja wstaję o trzynastej, tak normalne dni.
Ja... Ja wstaję o dziewiątej trzydzieści, wstaję, nastawiam budzik, a wstaję o Koło trzynastej? Czternastej. Dobra, e, no i tak, e, więc no we dwójkę <laughs> jednak zmieniam swoją, swoje, zmieniam swoje danie. Zdanie. Czemu nie powiedziałam danie? What the fuck. Przepraszam. Kto ma lepsze oceny z polskiego? Trzy, cztery. Ja mam strasznie dobre, moja najgorsza to jest czwórka. Plus. Chyba. Z tego, co dobrze pamiętam. No, dajesz pytanie.
Kto lepiej gra w Robloxa?
Czekaj.
Trzy, trzy, cztery.
Ja nie wiem. Dam nas obu, bo są takie gry, gdzie ja jestem lepsza, a są takie gry, gdzie on jest po prostu lepszy. I jakby, no, ja na przykład jestem lepsza... Ukreśla bubu.
Nie nawet
Dobra. Yy, kto jest bardziej odklejony o późnych porach? Trzy, cztery. Bo masz.
siebie.
O Jezus Maria! Jak ja kiedyś byłam na nocowance u moich koleżanek, to za godzinę i dziewiętnaście minut poszłam do basenu. O zero zero poszliśmy do basenu, tak.
No i kto lubi Maka?
Dokładnie, poszłyśmy. Dobra. Trzy, cztery. Moim zdaniem we dwójkę lubimy, ale...
Ale ja bardziej. <laughs> Ale ja bardziej.
No, no mogę to przyznać. A ty, ty już nie masz żadnych pytań?
Nie.
A, dobra. To mam ostatnie pytanie. Możliwe, że ostatnie, bo może coś jeszcze wymyślimy na bieżąco. Kto ma więcej minusów w szkole? Trzy, cztery.
Ja myślę, że ty, bo ja wcale nie mam minusa.
Ja też nie mam.
Aha, czyli...
Ale uwagi mam dwie.
Ja też mam dwie.
I to są dosłownie uwagi bez sensu.
Też.
Uwaga przez to, że nie umiem pływać i przez to, że zostawiłam coś na stole.
A uwaga, przez to, że mój kolega spadł z krzesła i że ja podniosłem monetę, którą rzucali się moi koledzy.
Szczerze? Mega polecam te paro-, pa-, patologiczne szkoły. I to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Nara! To jednak nie będzie koniec. Trochę mnie z tym poniosło. Mogę, mogę powiedzieć, trochę mnie z tym poniosło. Dobra. Teraz będziemy z głowy myśleć pytania, więc no, to ty pierwszy.
Czemu ja cały czas pierwszy? Teraz ty.
No dobra. Kto więcej spędza czasu na YouTubie? Trzy, cztery.
Ja myślę, że dwójka, bo ja codziennie patrzę seriale tam.
A ile godzinnie spędzasz?
No, co najmniej trzy.
Trzy godziny?
Co najmniej.
To to jest mało.
Co najmniej.
Ogólnie ja na tydzień kiedyś spędziłam trzynaście godzin. Albo...
Mało.
Co? Albo nie, kiedyś spędziłam nawet dwadzieścia cztery godziny.
Mało.
dwadzieścia sześć godzin kiedyś spędziłam w tygodniu. Ale to przez połowę słuchałam Girlscastów i...
Takie skierowane dla dziewczyn od, od tam na kanale Faustyny, Kartoni i Hajhani. Tam było, no jakby, no, jakby to jest skierowane dla dziewczyn. I słuchałam też dużo muzyki. A ty ile spędziłeś? Tak tygodniowo?
No właśnie w tamtym tygodniu sprawdzałem czternaście godzin.
No, no to ja też około tyle, tak piętnaście czternaście godzin, bo to przez to, że ja słucham muzyki po prostu bardzo dużo.
No. No.
No to, to teraz twoje.
No to teraz ja. Kto więcej spędza czasu na Robloxie? trzy, dwa, jeden.
Dziennie. Co ja dam, że ciebie? No. Ja ogólnie bardziej wolę YouTube'a niż Robloxa, stuprocentowo. Ja po prostu wolę to, wolę po prostu YouTube'a, bo serio chcę się nauczyć robić jak najlepszy dla was content, więc zachęcam do, do zasubskrybowania. Ja po prostu chcę robić jak najlepszy content.
A ja gram w Robloxa, bo moje konto nawet jest już siedem lat na Robloxie, no i po prostu gram z kolegami.
A kiedy ty przyjechałeś? Kiedy, czekaj, kiedy ty przyjechałeś? Ile lat temu? Dobra, no to moje pytanie ostatnie, już ostatnie, naprawdę ostatnie, to jest... Mm, kto ma więcej przyjaciół? Trzy, cztery. Ja, a kurde, ja chciałam dać siebie. Ja dałam siebie, bo... Może wytłumaczmy siebie, bo ja dałam siebie, ponieważ ja mam aż pięć koleżanek, nie, aż sześć koleżanek. Mam, ja mam strasznie dużo, może, może chłopacy z klasy mnie nie lubią, no ten, ale mam też koleżanki z młodszych klas, więc powiedzmy, że możliwe, że mamy we dwójkę.
No też tak. E, ja tak myślę, bo mam osiem kolegów z klasy, jeszcze starszaki mam niektórych.
Dobra. Ja mam jeszcze kuzynki.
E, jeszcze internetowe kolegi ma, kolegów mam, koleżanek.
<coughs> To było A S M R w moim wykonaniu.
No i koniec. Aha, i teraz moje pytanie.
Ciekawe, czy to było A S M R. No.
Teraz moje pytanie, kto ma więcej Robuxów?
Trzy, cztery.
Cztery.
To. Ile masz Robuxów?
Teraz zero, ale wcale za cały czas miałem dziesięć tysięcy.
Aha. A mi chodziło, że no cały czas, no to ty miałeś więcej, bo ja miałam, ja nawet może nie miałam pięciu tysięcy.
Aha, no to ja. No ja miałem tak, mogę, może więcej, pięć tysięcy.
No ja nie miałam na sto procent.
Dziesięciu.
Ja miałam tak około trzech tysięcy. I to nie na raz, tylko wiecie, tak po kolei, na przykład na jakieś okazje tylko.
Ja też tak.
Dobra, to to by było na tyle w dzisiejszym odcinku, więc nara, zachęcam do subskrybowania, a ty zachęcasz?
Do lajkowania.
A do subskrybowania?
Bo ty już zachęcałeś do subskrybowania.
Aha. Spoko. Fajnie. Dobra, to by było na tyle, już tak serio.